Dostałem komentarz, który stał się moim ulubionym od jakiegoś czasu. Przeczytam wam. Im więcej oglądam twoje nowe krótkie filmy, tym bardziej wszystkie wspierają twój 10. odcinek The Lost History, w którym Victor Hugo opowiada o tym, jak ludzie jego czasów niszczyli stare budynki. Mieli technologię do tworzenia imitacji, którą teraz demonstrujesz w swoich krótkich filmach. Strzał w dziesiątkę. Dziękuję ci za to. 10. odcinek Lost History, gdzie omawiałem Victora Hugo, był moją drogą do przedstawienia mojej poprawionej pracy. I planowałem łagodzić sprawy po drodze, powoli obalając moje poprzednie twierdzenia i dopracowując moje argumenty. Ale to było po prostu niewykonalne, jeśli chodzi o kontynuowanie tamtej serii. Moja forma za bardzo ucierpiała, więc ją rozwaliłem. Myślę, że to dobry moment, aby przedstawić moją poprawioną hipotezę w serii krótkich filmów, zaczynając od ogólnej fabuły. Ta hipoteza opiera się na zrozumieniu przez widza, że budowle między epoką średniowiecza a współczesnością były bardzo możliwe do zbudowania przez osoby opisane w podręcznikach historii. Akceptując to, otwieramy zupełnie nową drogę do chodzenia w zakresie historycznego wymazywania i fabrykacji. Małe zastrzeżenie. Przyznaję, że istnieją niemożliwe struktury na podstawie tego, co mówi nam narracja. Jest to przede wszystkim materiał megalityczny, czyli piramidy, Baalbek i tym podobne. W razie potrzeby odniosę się do nich, ale są one nieco poza zakresem moich obecnych badań. Skupiam się na końcu średniowiecza, kiedy, jak sądzę, nastąpi wielki reset populacji. I to, co nazywam wielką przemianą lub wiekiem przemian, czyli okres między XV a XX wiekiem. Zacznijmy więc od szerszej, bardziej ogólnej fabuły. Najprawdopodobniej nie będzie to miało natychmiastowego sensu, ale będę kontynuować z kolejnymi krótkimi filmami, aby bardziej szczegółowo zbadać jego aspekty, więc nie bierz tego za prawdę. Moim celem jest próba przekształcenia hipotezy w teorię z wieloma potwierdzającymi dowodami w Labiryncie Zaginionej Gildii i tych krótkich filmach. Jeśli będę musiał dokonać przyszłych poprawek i udoskonaleń w tezie, to zrobię to. Średniowiecze zakończyło się burzliwym końcem wraz z celowo zaplanowanym głodem, zarazem, buntem i wojną.
Świat popadł w chwilową ciemność w wyniku jednego z najbardziej fatalnych wydarzeń wyludnienia w historii. Szacuje się, że sama Czarna Śmierć zabiła ponad połowę populacji Europy i Afryki Północnej oraz ponad 1/3 Bliskiego Wschodu, a może i więcej. Znaczna część postępu społecznego, gospodarczego i technologicznego osiągniętego w średniowieczu ogromnie ucierpiała i została zatrzymana. Innymi słowy, nastąpił wielki reset populacji. Słowo reset oznacza powrót do poprzedniego stanu, ale w tej ciemności światło zaczęło się poruszać i świecić coraz jaśniej i jaśniej. Światło renesansu. Renesans oznacza zmartwychwstanie lub ponowne narodziny. Ludzkość zaczęła się odradzać, ale coś się zmieniło na zawsze. Nie naprawili i nie odbudowali tego, co zostało utracone, ale zaczęli powoli odbudowywać lepiej, w zupełnie innym kierunku. Kierunku, który dyktowałby bieg historii aż do dnia dzisiejszego. Rozpoczęła się nowa, odważna epoka, a stary średniowieczny świat zaczął powoli popadać w zapomnienie. Czemu? Ponieważ podczas traumatycznych przewrotów pod koniec średniowiecza pewna jednostka, syndykat cieni lub synarchia, jeśli wolisz, powstała na nowo. Przejęła władzę i zaczęła wdrażać plan, który nadal obowiązuje. Ten podmiot ma jeden cel: dominację nad światem. Jest to złośliwa siła, służąca tylko sobie i swojemu programowi. To imperium ponad wszystkie imperia. To cień Rzymu. Porusza się bardzo powoli i przebiegle jak wąż, często ukryty, zrzucając skórę gdziekolwiek się udaje. Postacie, które tworzą anatomię tej istoty, tej kreatury, nie są łatwe do zidentyfikowania, ale ma bardzo charakterystyczny sposób działania. Działa poprzez infiltrację państw narodowych. Wykorzystuje wydarzenia sceniczne na dużą skalę do dalszego rozwoju swego programu. Organizował te wydarzenia od końca średniowiecza i robi to do dziś. Za każdym razem plan powoli się rozwijał. Jednym z jego głównych znaków rozpoznawczych jest religia, kult światła we wszystkich formach, zwłaszcza światła ciał niebieskich. Czasami wystawia wydarzenia, które rozwijają się jako ludzka dramatyzacja i personifikacja ruchów niebieskiego światła nad nami. Zaćmienie jest jego ukoronowaniem. Pogrąży świat w ciemności. Jeden pierścień, aby nimi wszystkimi rządzić. Jeden pierścień, aby ich znaleźć. Jeden pierścień, aby sprowadzić ich wszystkich w ciemności za nimi.
Tylko po to, by przywrócić światło. Światło Zbawicieli i ich rozwiązania, które społeczeństwo przyjmie z otwartymi ramionami. Za każdym razem, gdy tak się dzieje, podmiot ten powoli rozwija swój program. Kiedy ta istota początkowo doszła do władzy, z powodzeniem pogrążyła średniowieczne społeczeństwo w ciemności, głodzie i zarazie, a następnie przywróciła światło wraz z renesansem. Było to jedno z największych ruchów zaćmienia, z ciemności do światła w historii. Wielki reset populacji. Od tego czasu ludzkość znajduje się pod władzą tej istoty i jej kolonialnej potęgi. Renesans oznaczał początek epoki przemian, w której świat przesunął się w nowoczesność. Przez pierwsze 400 lat rządów tego podmiotu jego głównym celem było wdrażanie globalizacji. A co za tym idzie, globalizmu poprzez połączenie świata poprzez handel, technologię, religię, naukę itd. Osiągnięto to poprzez infiltrację, kolonializm, niewolnictwo, industrializację i wojnę. Nie wszyscy zaakceptowali zmiany. Powstała konkurencja o władzę. Ta istota musiała się bronić, podbijając innych siłą militarną i imperialną. Musiała dzielić i podbijać. Opracowała nowe metody obrony i ataku. Czym jest gwiazda? Niebiańskim światłem. Kto czci światło? Twoi panowie. Libertas, Sol Invictus, czyli niezwyciężony. Jego drugim głównym celem było wymazanie i zastąpienie historii starego średniowiecznego świata. Jednym z kluczowych sposobów osiągnięcia tego było wykorzystanie architektury jako broni historycznego wymazywania. W okresie renesansu jednostka ta wypracowała nowy styl architektoniczny, nazywany nowym klasykiem. Dokonała tego, wydobywając i łącząc ze sobą elementy stylistyczne europejskiej architektury romańskiej, gotyckiej, bliskowschodniej i mauretańskiej. Ukryła to i zamierzam Ci pokazać, jak to zrobiła. Ta jednostka użyła następnie tego stylu nowoklasycznego i pseudokamiennych technik budowlanych, aby zacząć zastępować stary, średniowieczny świat, a w wielu przypadkach fabrykować historię. I zrobiła to w szybkim tempie. Zaczęło się we Florencji, a potem rozprzestrzeniła się na całą Europę, a potem resztę świata. Jeśli architektura kiedykolwiek pełniła funkcję alternatywną lub ezoteryczną, została tutaj zagubiona i stłumiona w okresie renesansu. Jeśli Ameryka ma większą, ukrytą historię, to została zagubiona tutaj. Jeśli Wielka Brytania ma większą ukrytą historię, to została zagubiona także tutaj.
Istota ta celowo opóźniła rewolucję przemysłową o 300, a nawet 400 lat. Być może ze strachu przed utratą pozycji władzy, a być może najpierw pozwoliła ludzkości wyzdrowieć po czarnej śmierci. Technologia rewolucji przemysłowej i jej potężnym potencjałem istniała przed XVIII wiekiem, ale w innej formie. Kiedy była gotowa, jednostka ta uwolniła przemysłową technologię energii parowej i wykorzystała ją do dalszego wzmacniania swojej władzy nad światem poprzez globalizację i jawny kolonializm. Wykorzystała tę technologię również do edycji i wymazywania historii średniowiecza. Nadal używała stylu neoklasycznego jako broni do wymazywania, burząc stare witryny i zastępując je w tym stylu. Dodano także styl gotycki, aby sfinalizować swój program. Zostało to podjęte głównie poprzez dwie operacje. Wiktoriańskie odrestaurowanie i odrodzenie gotyku. Pierwszy polegał na odrestaurowaniu, a tym samym na redagowaniu, niszczeniu i wymianie większości pozostałych średniowiecznych budowli w Europie. Druga operacja, odrodzenie gotyku, polegała na rozpowszechnianiu stylu gotyckiego w postaci nowych struktur na całym świecie. Czemu? Aby zaszczepić i utrwalić w umysłach współczesnych i przyszłych pokoleń z góry wyobrażenie o tym, jak wyglądał średniowieczny świat. Wykorzystano także nowe odrodzenie klasyczne i gotyckie jako środek kulturowego kolonializmu, podporządkowując całe narody własnej ekspresji kulturowej, zmieniając ich religię, historię, edukację, mitologię itd. To nie należy do Indii. Ta klasyka nie należy do Singapuru. Nie odzwierciedla ich narodowego wyrazu. Tutaj widać, jak budują ogromny klasyczny gmach w Afryce Południowej. Czy to niesie ze sobą afrykańską odmianę kulturową? Czy to w ogóle należy do Wielkiej Brytanii? A co z Ameryką? Wykorzenienie dziedzictwa charakteryzuje cały ten okres. Neoklasyka jest architektonicznym wyrazem tego globalistycznego bytu i jego kolonialnej monomanii. Czy to oznacza, że każda klasyczna lub gotycka budowla zbudowana w epoce przemian służyła programowi wymazania tego, co było wcześniej? Nie każda, ale duża z nich część. Budowniczowie, ceglarze, kamieniarze, dekoratorzy, cieśle, robotnicy byli jednymi z najbardziej utalentowanych, pracowitych i niesamowitych artystów wszechczasów. Byli naszymi przodkami, a ich spuścizna jest w tych strukturach uwieczniona.
Mężczyźni, kobiety i dzieci. Bez bardzo przebiegłej i złowrogiej formy niewolnictwa dzieci nie byłoby rewolucji przemysłowej. Imperia są zbudowane na barkach niewolników. Robotnicy, zarówno wolni, jak i zniewoleni, byli mięśniami i talentem. Brunelleschi, Palladios, Wrens, Gilbert Scott. Byli to wizjonerscy dyrektorzy, rządzące ręce, które zabezpieczali struktury według określonych specyfikacji, upewniając się, że kiedy zastąpią lub przywrócą to, co pozostało ze starego średniowiecznego świata, nie pozostanie nic, co mogłoby zdradzić ich liberalnych mistrzów, którzy przepisali historię. Cel ten został osiągnięty pod koniec XIX wieku dzięki rozwojowi sztucznego i masowo produkowanego kamienia szablonowego. Myślę, że właśnie dlatego dzisiaj tak nie budujemy. Możemy to robić. Czasami wznosi się niesamowita katedra lub meczet. Ale tradycyjna architektura spełniła swoją funkcję. Zastąpiła to, co było wcześniej. Lub jak powiedział Victor Hugo, który ubolewał nad sposobem, w jaki neoklasyka zastąpiła jego stary, średniowieczny Paryż. Chcemy całkowicie wymazać to wszystko z naszej historii. W kwietniu 2019 roku katedra Notre Dame zapaliła się i płonęła godzinami. To był 666 rok od zakończenia Czarnej Śmierci. Odpowiednia rocznica. Był to również początek kolejnej fazy planu tego podmiotu. Przeżywamy to właśnie teraz. Wygląda na to, że nadchodzi czwarta rewolucja przemysłowa. Taka jest fabuła. Tak więc jest ciągłość z tym epizodem. Ale nie jest to zgodne z hipotezą niemożliwych struktur Tartarii. Moje obecne badania koncentrują się na zlokalizowaniu momentów znaczących zmian i potencjalnego wymazania historycznego w erze przemian, co przedstawię i spróbuję udowodnić na tych dwóch playlistach. W następnym filmie zademonstruję na konkretnych przykładach różne sposoby eksploracji architektury, historycznych wydarzeń kryzysowych i historycznych fabrykacji w świetle tej hipotezy. Trzymaj się dobrze i miłego dnia.